Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Stamper Channel. Dzisiaj kolejny odcinek, kolejny gość, Krzysztof Szuster. Cześć Krzysztof.
Witam.
P U, P U Krzysztof Szuster. Więc mówiąc wprost, musimy rozwiać tą zagadkę od razu na początku. Czym się zajmuje Twoja firma?
Nazwa nie jest wyszukana, ale związana ze mną. Ja zajmuję się od dwa tysiące trzeciego roku jako własna działalność yy, montażem instalacji yy, teletechnicznych i elektrycznych. Teletechnicznych mam na myśli alarmy, domofony, kamery.
Mhm. Dobra, czyli Twoje usługi skierowane są do osób indywidualnych czy do biznesowych również?
I tak, i tak, bo i alarm masz w domu prywatnym i masz kamery w hali produkcyjnej.
Mhm. Dobra, ale co częściej się u Ciebie jak gdyby w kontraktach zdarza?
Wolę biznes.
Wolisz klientów biznesowych?
No jasne.
Mhm.
No mniej, mniej jakby <clears throat> ustaleń, mniej dogrywań, a większe pieniądze, no bo jednak ktoś jak ma zakład produkcyjny, to zakłada tych kamer trzydzieści, sześćdziesiąt, niż jak zakłada sobie cztery kamery wokół domu i zastanawiamy się, jak ten przewód przeprowadzi, żeby go nie było widać.
Mhm. Jasne. To zapytam Cię jeszcze dwa pytania odnośnie Twoich klientów. Przede wszystkim, jak ich pozyskujesz?
Ja już jestem na tyle długo na rynku, że w większości jest to polecenie plus internet.
Polecenie przez internet. No i druga, druga, drugie pytanie odnośnie klientów. Czy to jest klient taki regionalny, nadajemy z Krakowa, czy, ten, czy tutaj jak gdyby lokalizacja klienta to nie ma znaczenia?
Mam klientów z Gdańska, mam klientów z Wrocławia, ale nie są to klienci tamci, którzy mnie tam znaleźli regionalni, tylko to jest na przykład klient tutaj krakowski, który ma oddziały i on nie chce mieć innego systemu, on chce mieć to, że otwiera sobie swoją aplikację, znają i ogląda, czy to w Gdańsku, czy w Rzeszowie, czy w Szczecinie to, co tam ten swój biznes ma.
Mhm. Dobrze, właśnie nawiązałeś teraz do, ten, do, trochę do produktu i o tym też chciałbym właśnie porozmawiać, bo czy to są, nie wiem, produkty jakichś konkretnych marek, które, ten, które u Ciebie spotkamy w, w ofercie, czy to mówiąc wprost, takim jak sobie klient zażyczy, taki, taki dostarczymy?
Wiesz co, to jest dobre pytanie, natomiast ja staram się pokazać klientowi, co ten system może, który ja mu proponuję. Najczęściej jest to tak, że jeżeli chodzi na przykład o telewizję dozorową, przychodzę do niego i mówię, co byś chciał widzieć?
Mhm.
I on mówi, słuchaj, bo mamy ym, konfekcją się zajmujemy, handlujemy jakimś produktem, ściągamy z Chin i tutaj konfekcjonujemy go i wysyłamy do klientów. I zdarza się nam bardzo często, że klient zadzwoni albo powie, że nie dostał czegoś w paczce jakiegoś produktu. No to wiadomo, że wtedy kamery umieszczam bardzo dobrej jakości z góry na to pudełka, które pakują i widać w tym nagraniu, co było przez pracownika wkładane do środka.
Okej. Proszę, no to ciekawe.
Tak.
No okej, to zapytam jeszcze właśnie, co jeszcze ciekawego w Twoich...
Sklepy spożywcze na przykład były swego czasu bardzo popularne, no bo to były lata powiedzmy dwa tysiące siedem, osiem, dziewięć, no to w tych sklepach bardzo dużo robiliśmy tych sklepów, więc najważniejszą dla mnie kamerą, to też wiesz, wypracowałem z czasem, jak się dowiadywałem od klientów, co jest, kamera nad kasą.
Prosto patrząca z góry na kasę, żeby nie było takich sytuacji, że ktoś dał sto złotych, tam wydano mu pięćdziesiąt, a on mówi, że ja dałem tobie sto, a ty mi dopiero pięćdziesiąt wydałeś, a on dał to pięćdziesiąt. Nie?
Mhm, okej.
No to tego typu rzeczy. No i kradzieże, nie? No to wiadomo, jak w sklepach spożywczych, no to te kradzieże były nagminne.
Dobrze. A w ogóle technologia, która, no bo y, już dobrych parę, paręnaście lat jest, y, jak gdyby funkcjonujesz w tej branży, więc y, jak technologia? Duży postęp jest, to co było kiedyś, to co jest teraz?
No bardzo duży. To tak jakbyś powiedział, że masz komputer, który kupiłeś dwadzieścia lat temu i jest super, bo on wtedy był super, a teraz na nim nic nie będziesz mógł włączyć.
Mhm.
Także jeżeli chodzi na przykład o telewizję, o, o kamery, które mają teraz różne możliwości e, nie tylko pokazywania ci tego, co, co widać, tylko inne, inne rozwiązania są też, no to to jest przepaść. Jak teraz na przykład jest sytuacja taka, że przyjeżdżam do klienta, któremu piętnaście lat zakładałem kamery i modernizuję ten sprzęt, no to wiesz, to się zastanawiam zawsze nad tym, jak to w ogóle mogliśmy zakładać ludziom, nie?
Mhm. <laughs>
<laughs> Jak tak naprawdę tam widać, że przeszła czerwona postać.
Okej.
Wiadomo, że ta kamera się w międzyczasie zużyła, no ale to nie było to. A teraz masz H D albo, albo i więcej, także tą postać zobaczysz dobrze, numer rejestracyjny bez problemu odczytasz. A poza tym te kamery już teraz nie tylko patrzą, mhm. ale na przykład robią to, że otworzą ci szlaban, jak przyjedziesz z wpisanym numerem rejestracyjnym, albo to, co sprzedawaliśmy na okres pandemii, czyli kamery termowizyjne, które w przejściu badały ci temperaturę, sczytując z kącika oka.
Mhm. Mhm, mhm.
No a plus do tego jeszcze można było wprowadzić to, że wrzuciłeś zdjęcie, nawet zwykły J P E G i ona porównywała ci w czasie rzeczywistym i na przykład to chciałem sprzedawać dla sklepów, tylko jakby nie dograliśmy tego do końca, że dostajesz na przykład od policji e, zdjęcia jakichś tam złodziei regionalnych i wrzucasz to do systemu i ten system sam pokaże, że a właśnie ten powiedzmy Kowalski wszedł i należałoby tam przyglądnąć się mu, czy czegoś nie wyniesie.
Mhm. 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 Czyli jak gdyby tak podsumowując, to jesteś takim gościem, który montuje te wszystkie magiczne sztuczki w sklepach, na parkingach i tego typu rozwiązania.
Można powiedzieć, że sprzedaje spokój albo bezpieczeństwo.
Dokładnie, dokładnie. Ale tak zapytam właśnie potem, ponieważ mówimy tutaj o nowinkach technicznych, jak to wygląda też na zapleczu? Czy to informacja na temat tych produktów, to musisz zdobywać we własnym zakresie, czy są pewne, nie wiem, konferencje, szkolenia?
Są szkolenia, tak, oczywiście są szkolenia, natomiast y, <clears throat> bardzo często jest sytuacja taka, że siedząc w tej branży, co chwilę masz coś nowego, więc ty się uczysz na bieżąco. Powiedzmy, że wycofałbym się na rok z, tego, z tej branży, to musiałbym bardzo dużo nadrabiać, żeby być na tym poziomie, co jestem teraz, będąc non-stop w tej, w tym, w tej branży.
A, a jak to też jak gdyby ten biznes roz-, rozrasta się w ten sposób, że to właśnie takie firmy jak ty mówiąc wprost, proponują, że wymyślają, wymyślają albo mówiąc wprost udoskonalają te systemy, które już działają, czy to z drugiej strony, że to klient, mówiąc wprost, przychodzi z zapotrzebowaniem, że on mówi, ok, słuchaj, mam już kamery, to teraz potrzebuję, żeby te kamery robiły jeszcze to. I, i czy jak to wygląda?
Wygląda tak, że masz dwa rodzaje klientów. Jeden klient jest taki, że wie, czego chce, bo się naczytał w Google, czasami nawet może więcej wiedzieć niż ty, co się będzie działo. A drugi klient jest taki, który ci powie, co mi pan może zaproponować.
Właśnie, no.
Jeżeli jest taka, takie pytanie, co mi może pan zaproponować i opowiadasz mu, co jest, no to po dziesięciu minutach, po pół godziny rozmowy on mówi, że ma dość, bo już jest tak do, dosyp-, zasypany informacjami, że on nie wie, czego chce. No bo mówimy też o systemach na przykład inteligentnego domu, gdzie może się dziać wszystko w tym domu.
Mhm. Mhm.
Wiesz, już sterowanie światłem, ogrzewaniem, otwierać się brama garażowa może. No, no naprawdę dużo różnych rzeczy. Możesz mieć system tego typu, że jak się zbliżasz do domu, to on z G P S a widzi już, że ty się zbliżasz i wtedy już ci otworzy bramę wjazdową, żeby ty podjeżdżając do domu nie musisz nawet sekundy czekać, bo ta brama już czeka na ciebie otwarta.
Mhm. Mhm.
Ale pamiętaj jedną rzecz. Im więcej jest takich systemów w domu, tym więcej jest rzeczy do zepsucia się.
<laughs> No właśnie, właśnie to chciałem też właśnie zapytać kolejne pytanie, które obiegłeś delikatnie, bo jak jest z awaryjnością tych systemów? Czy...
Bardzo duża, znaczy bardzo duża. Jest bardzo mała procentowo do tego, co jest zainstalowane w tym domu, ale mamy kilku naprawdę takich dużych klientów, którzy powiedzmy tak jak to pomieszczenie, to mają samą serwerownię i są same szafy w kółko, no to u niego jesteśmy powiedzmy przynajmniej raz na miesiąc, że coś się zepsuło.
Mhm. Okej.
I są dwie firmy, które się tym zajmują, bo czasami jest taka sytuacja, że ja nie mogę, a nie mogą włączyć oświetlenia w domu, no to, to wtedy jest druga, druga firma, która się też zajmuje tym i na bieżąco to serwisujemy.
A, okej. Czyli jak gdyby nie tylko dostawa tych urządzeń, nie tylko montaż, ale, ale również później e, serwis, tak?
Tak, tak, tak. No i trzeba sobie też zadać pytanie, to zawsze też mówię do klienta, jak on mi, ten, który wie, co chce, pytam się go, czy on będzie z tego wszystkiego korzystał, bo to, że to zamontujemy, to się pobawi tym przez miesiąc, dwa i odpuści.
Mhm. Mhm.
A powiedzmy do normalnego domu takiego stupięćdziesięciometrowego system te, zwykłego, zwykłej elektryki zrobisz za piętnaście dwadzieścia tysięcy, a inteligentny zaczniesz od stu wzwyż, no powiedzmy, nie?
Mhm. Mhm. No właśnie, jak wspomniałem, wywołałeś cenę, to też zapytam, jak to jest z tymi rozwiązaniami teraz. Czy one są rozwiązaniami takimi, które są szyte też pod kieszeń, że to się ma w jakiś sposób, nie wiem, klientowi zwrócić, czy to są rozwiązania no, drogie, na które no, nie każdy sobie może pozwolić, ale jak ktoś ma, no to znaczy, że wtedy jak klient wchodzi, to jest efekt wow, tak?
Wiesz co, nie zwróci się.
Nie zwróci się.
Nie zwróci się, bo yy, tak jak mówię, niekoniecznie jest sytuacja taka, że będziesz z tego korzystał non-stop.
Mhm.
Trzeba wziąć pod uwagę, że coś się może zepsuć, więc trzeba serwisować, ten serwis musi przyjechać, też za, za to zapłacisz. To tak jak były panele e, nie fotowoltaiczne, tylko do grzania wody na dachu, tak?
Solary, tak. Mhm.
I mm, wszystko było super do okresu, jak wyjeżdżałeś w wakacje na, na, gdzieś na tydzień czy dwa i tam w tym zasobniku się ta woda gotowała i nie bardzo było co z tym zrobić. Ten glikol się wygotowywał i trzeba było przyjechać uzupełnić. I te oszczędności tego podgrzewu wody, jak to się mówi, szły w komin, bo serwis to, co zaoszczędziłeś, to zabrał.
Natomiast tutaj jest sytuacja taka, że jeżeli ktoś ma duży dom, naprawdę, <clears throat> typu, nie wiem, tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące metrów kwadratowych, bo są tacy, no, mamy takich klientów, to czasami się pytam, czy mają pokoje, do których nie wchodził przez rok, a on po chwili zastanowienia mówi, że ma pokoje, do których nie wchodził przez trzy lata, to ten system się zwróci, bo on będzie wiedział o tym, że w tym pokoju nikt nie wchodzi, tam zmniejszy temperaturę i ten pokój będzie tam na, powiedzmy, pół gwizdka ogrzewany. To to jak najbardziej ma sens, albo jeżeli masz taki duży dom i wychodząc z niego, wyjeżdżając, nie będziesz, wiadomo, biegał po wszystkich pokojach i patrzył, czy są okna pozamykane, czy nie, a przyjdzie deszcz i przez okno dachowe naleje się deszczu, no to zniszczy ci podłogę, prawda? No i trzeba ją naprawić. No to, to wtedy ten system się zwróci, bo jeżeli będzie tam automat, czy tam silnik domykający to okno dachowe, no to albo domknie je w momencie, jak ty wychodzisz z tego domu, żeby się nikt nie włamał, nie kusiło, albo jak czujnik zauważy, że deszcz pada, no to zamknie to okno automatycznie.
No i super, no czyli jak gdyby a na dniu dzisiejszym, no bo zaraz przejdziemy, bo to chciałem zadać też pytanie odnośnie pandemii, ale na dzień dzisiejszy jak duża jest twoja firma? Zatrudniasz osoby, jak to wygląda?
Wiesz co, ja miałem wypadek w dwa tysiące czternastym roku, tutaj jeszcze są zresztą ślady po tym, i to mnie jakby troszeczkę cofnęło, yy, bo wtedy bardzo fajnie się rozwijałeś, do, doszedłem już do sześciu osób, którzy pracowało dla mnie, a no i po tym wypadku, no to oni porozchodzili się, bo nie byłem w stanie jakby tego pilnować.
Mhm.
Przez pół roku wyobraź sobie, że nie przychodzisz do pracy, nie, nie macie, no to się wszystko rozpływa.
Mhm.
No, ale, ale teraz, teraz robimy w trójkę, no i no,
I rozwijamy się dalej. Super.
może nie tyle rozwijamy, trzymamy ten poziom, co jest.
Mhm, okej. A jak, jak wygląda sytuacja właśnie, jak pandemia wpłynęła właśnie na tą branżę?
Nie zmieniło się nic.
Nie zmieniło się.
Nawet bym rzekł, że było lepiej, bo tych zleceń było więcej.
Mhm.
Nie wiem czemu, skąd to się wzięło, było więcej. Może się okazać, że jak ta fala taka wysoka, co nam, ja się śmieję, że my teraz jesteśmy na szczycie jak ten surfer, jak się załamie i spadnie w dół, bo tak pewnie będzie, no to, no to będzie ciężej, nie?
Mhm. Mhm.
Ale myśmy już przeszli ten kryzys z dwa tysiące ósmego roku, gdzie ja dwa tysiące dziewiąty, dziesiąty rok to miałem najlepsze w tamtym czasie.
Mhm.
Także jakby tym się nie martwię. A dwa, ja nie mam wysokich kosztów utrzymania, wiesz, ja już większość rzeczy, które mam, to mam wszystko swoje, nie muszę nic wynajmować, dzierżawić i tak dalej.
Mhm. No wa-, no właśnie, tutaj zapytam Ciebie, no bo ten przekrój przez tych klientów jest sporo, przez sporo branż. E, to co według Ciebie ci klienci powinni robić? To jest, wiem, że jedno z pytań, które się pojawia często w mojej, mojej rozmowie, ono jest trudne, ale na pewno Twoje wskazówki również mogą pomóc, że ktoś usłyszy i rzeczywiście pomyśli, okej, to to jest dobra podpowiedź.
To ja od razu, od razu podpowiem, żeby się zajęli fotowoltaiką.
Co byś podpowiedział tym? Okej.
Dlatego, że teraz jak widzisz, że wszyscy zaczęli zakładać, mhm. ja się nawet śmieję, że niedługo z rynku babcia zejdzie z obwarzankami i też będzie montowała fotowoltaikę, mhm. bo to jest teraz branża, do której wszyscy nogę wsadzili.
Tak?
Tak, tak.
<laughs> Okej. Czyli ten, a, a tak mówiąc,
Taksówkarze, malarze, no nie wiem kto, artyści, wszyscy nagle montują i wszyscy są specjaliści.
proszę.
Tak.
A ty masz jakiś udział też w tym? <laughs>
No mam, no znam się na tym, wiem jak to zrobić, natomiast no mnie trochę hamowało zawsze to, że ani ja nie lubię po dachu skakać, ani ludzie, z którymi pracowałem, też tam nie chcieli.
Mhm.
Nie?
Mhm.
No.
Czyli przebranżowić się, mówiąc wprost. Jak jest ciężko w swojej branży, to przebranżowić się.
Wiesz co, no widzę na przykład, że ci, co robili stoiska targowe, to teraz robią wykończeniówkę, nie? Remonty.
Mhm.
To jest dobre, ale na, na krótką metę tak naprawdę, bo to się wydaje komuś, że a przyjdę, pomaluję ściany, przecież to jest prosta sprawa, nie?
Mhm. Tak.
A nagle się okazuje, że ta farba nie nadaje się do tego, albo że odchodzi, albo że nie, nie zagruntował wcześniej, wchłonęło, albo mu się cienie na ścianie robią.
Mhm. No jednak trzeba mieć trochę fachu w ręce, nie?
I, i,
<laughs>
albo kogoś, kogoś zapytać, jak to zrobić.
Dokładnie. Krzysztof, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Naprawdę wiele ciekawych rzeczy o Tobie się dowiedzieliśmy. Państwo pewnie chcieliby, żebym zadał więcej pytań Tobie odnośnie takich branżowych, ale to nie jest jak gdyby problem. Państwo możecie jak gdyby pisać w komentarzach pod tym filmem pytania, Krzysiek na pewno odpowie. A jeśli ktoś z Państwa potrzebuje właśnie, nie wiem, porady albo usługi, którą Krzysztof jak gdyby no, oferuje, no to również piszcie, na pewno się przeniesiecie na komunikatory prywatne i tam sobie dogracie ewentualnie współpracę albo Państwo otrzymacie tą poradę. To jeszcze nie koniec naszego spotkania, dlatego że mam jeszcze kilka takich stałych punktów, między innymi jest pytanie. Zasada jest prosta. Ty losujesz, ja czytam. Zobaczymy, co jeszcze się o Tobie dowiemy.
Spróbujmy to.
Ze środka. Dobra, jest ze środka. Pytanie, które mówiąc wprost, kartka jest świeża. E, Okej. No myślę, że trochę w rozmowie nam odkryłeś już troszeczkę jak gdyby e, co jeszcze, czyli motocykle, enduro i tak dalej. Być może jak gdyby to była to odpowiedź na to pytanie, ale pytanie brzmi, co jest potrzebne, żeby żyć pełnią życia?
Hmm. I tu cię zaskoczę, nawet nie chodzi tutaj o pieniądze, tego typu rzeczy, które będą potrzebne do realizacji, tylko trzeba mieć tą pasję.
Mhm.
Mm.
Nie zaskoczyłeś mnie, bo ja generalnie też wiem, że pieniądze nie są potrzebne, żeby żyć pełnią życia. Ale są ważne, ale okej.
Tak. No, ktoś może mieć pasję, nie wiem, latać samolotem swoim.
Mhm.
No to dobrze by było mieć go i stać go na to, żeby mógł nim latać. Natomiast, żeby mieć swoją pasję, hmm, no trzeba wiedzieć, jaką mieć i mieć ją.
Mhm.
Bo znam takich, którzy mają no, bardzo dużo i są nieszczęśliwi.
Dokładnie. Czyli jak gdyby według Ciebie, żeby żyć pełnią życia, to trzeba znaleźć tą swoją po prostu.
Trzeba wiedzieć, czego się chce, tak, tak.
Jasne. Jeszcze jedną mam prośbę do Ciebie, ponieważ chcielibyśmy, żeby ten nasz cykl miał ciągłość, więc jeśli mógłbyś kogoś zarekomendować do kolejnego odcinka, to to jest właśnie ten czas.
Tak, mógłbym. Yy, proponowałbym branżę budowlaną tak samo jak i ja.
Mhm.
Yy, z tego, co się orientuję, zeszły rok, rok kryzysu też był dla nich dobry.
Mhm.
I proponowałbym tutaj firmę Kamiko. Oni się zajmują kamieniami. I Marka Klementowicza.
Super. Panie Marku, bardzo serdecznie zapraszamy tutaj do nas po to, żeby posłuchać przede wszystkim, poznać Pana historię, zadać te konkretne pytania, no i posłuchać Pana wskazówek dla biznesu.
Krzysztof, tak na koniec, pomyślę o tym, że w, tak staram się zawsze pożegnać po polsku, czyli życzeniami, ale nie moimi do Ciebie, tylko tak naprawdę swoimi do siebie. Czyli proste. Czego byś sobie życzył? Dla siebie, dla biznesu, na dzisiaj i na przyszłość.
Słuchaj, no lat nam przybywa, więc przede wszystkim, żebyśmy byli zdrowi, a resztę to sobie wypracujemy.
Mhm. <laughs> No to krótko, zwięźle na temat. To zdrowia, przede wszystkim zdrowia i jeszcze raz zdrowia, no i tych sił, żeby właśnie te wszystkie resztę rzeczy sobie e, pozałatwiać. E, dziękuję Ci jeszcze raz, że byłeś dzisiaj moim gościem. Państwu również dziękuję za ten dzisiejszy odcinek. No i zapraszam na kolejny, w którym poznacie kolejną ciekawą historię. Do zobaczenia. Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa prowadzi restaurację, kawiarnię, salon kosmetyczny, salon fryzjerski lub jakikolwiek inny punkt usługowy, to pamiętajcie, że Stamper to również aplikacja z programem lojalnościowym, dzięki któremu w nowoczesny sposób możecie zrealizować i pozyskać nowych klientów. Więcej informacji dowiecie się na w w w kropka getstamper kropka com.